Cześć wszystkim, z tej strony Alisa, super, że jesteście. Dzisiaj jesteśmy na polu truskawkowym, a ze mną jest dzisiaj Oliwia. Cześć! Teraz stoję w kolejce, żeby zważyć moje wiaderko, do którego będę zbierała truskawki. Jak się idzie na takie truskawkowe pole, to trzeba patrzeć, żeby truskawki były czerwone i żeby nie były spleśniałe. Potem, jak znajdziesz dobrą truskaweczkę, to ją ściągasz. Najlepiej te wszystkie liście tutaj ściągnąć i do koszyczka. Spróbuję taką jedną truskaweczkę. Te truskawki bardzo dobrze pachną i też bardzo słodkie są. Musicie to kiedyś spróbować. Tyle truskawek udało nam się uzbierać. Na tym będę teraz kończyła filmik. Jeśli filmik wam się spodobał, zostawiajcie łapki w górę. Wysyłam wam całusy. Pa!